Siemano, mam na imię Łatwo.
Jest z nami Łatwogang.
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 Łatwoganga.
Łatwogang.
Jesteś świrem.
Łatwogang, czyli Piotrek, to postać, która budzi pozytywne emocje w całym polskim internecie. Jego twórczość pełna niespodzianek i ciekawych pomysłów przyciąga naprawdę setki tysięcy widzów. Ale czy wiecie, co tak naprawdę kryje się za jego sukcesem? Czy to rzeczywiście jego autentyczność i humor, czy też może dobrze zaplanowany wizerunek i konkretna strategia? A może po prostu kolejny projekt Oj Wojtka albo innego dużego twórcy?
Chłop w 5 dni płytę wypuści zaraz. Ja uważam, że to jest tak, że to jest efekt Kłeby.
Przeanalizowałem całą twórczość Łatwoganga i w tym filmie przyjrzymy się temu bliżej, odkrywając sekrety, które pozwoliły mu osiągnąć taką popularność oraz co sprawia, że jego społeczność jest tak wyjątkowo zaangażowana. Czasy przed działalnością w internecie. Piotrek dorastał w stolicy Polski, całe życie mieszkając z rodzicami. Co ciekawe, już jako młody nastolatek interesował się filmowaniem, bo jak sam powiedział w jednym z filmów,
Ja wyobrażałem sobie, że robię filmiki i ja stary, bez nagrywania. Ja w swojej głowie nagrywałem, potrafiłem nagrywać jakieś przeprosiny, że przepraszam, że nie ma filmów od 2 dni. Pamiętam, że kiedyś byłem chory, co nie? I ja pamiętam, że mówię tak, nie, muszę nagrać filmik dla moich widzów.
Piotrek był dosyć ambitnym uczniem w szkole, o czym świadczy jego wynik z matury.
Ja z matematyki miałem z 96%, geografii rozszerzonej napisałem 64%, angielski to napisałem jak każdy tam w okolicach stówy i rozszerzonej podstawowy.
Zdecydował się kontynuować naukę na Uniwersytecie Warszawskim, wybierając kierunek zarządzanie.
Ale wywalą mnie za sekundę, bo nie chodzę na zajęcia obecnie.
Finalnie jednak studia okazały się być dla niego kiepską decyzją.
Uważam, że bardzo się tam marnowałem, źle się tam czułem. No miałem tyle szczęścia, że teraz robię to, co zawsze chciałem robić, bo ja całe życie chciałem robić filmiki.
Jednym z najciekawszych hobby Piotrka było strzelectwo. Kiedy pierwszy raz usłyszałem o tej zajawce na sabotażyście, to myślałem, że to jest kolejny blef ze strony Piotrka, ale okazało się, że to prawda.
Bo ja byłem w kadrze narodowej w strzelectwie. Nie, serio, serio. Nie no, przysięgam. I mam pozwolenie na broń i mówię prawdę teraz, pierwszy raz w życiu.
Nie wierzę.
Ja byłem nawet mistrzem Polski.
Łatwo należał do klubu strzeleckiego Legia Warszawa, gdzie niejednokrotnie zajmował podium w mistrzostwach i ogólnopolskich olimpiadach. Innym interesującym faktem o Piotrku jest to, że jest on kolekcjonerem czapek. Każda czapka w jego kolekcji niesie ze sobą pewną historię i jakieś wspomnienie. Jeśli chodzi o relacje z najbliższą rodziną czy też przyjaciółmi, to Piotrek uważa je za bardzo cenne, ponieważ w wielu sytuacjach było to dla niego duże wsparcie. Często podkreśla, że to właśnie dzięki rodzicom mógł rozwijać swoje pasje i dążyć do realizacji marzeń, m.in. do zostania twórcą internetowym. Jego droga od pierwszych kroków na TikToku do stania się internetowym ulubieńcem była pełna niespodziewanych zwrotów, wyzwań i przemyślanych decyzji. Przeanalizujmy w takim razie jego kluczowe działania, które zapoczątkowały lawinę popularności. Pierwsze kroki na TikToku. W grudniu 2021 roku Piotrek opublikował swój pierwszy film na TikToku. Był to moment, w którym rozpoczął swoją internetową karierę. Jego naturalna charyzma i zdolność do tworzenia angażujących treści szybko przyciągnęły uwagę widzów. Już w styczniu 2022 roku jeden z jego pierwszych filmów przekroczył milion wyświetleń, co było pierwszym znaczącym sukcesem w jego karierze. Kontynuował on publikację krótkich filmów na TikToku, jednak w lipcu 2022 roku Łatwogang postanowił rozszerzyć swoją działalność na YouTubie, publikując swój pierwszy film, w którym to przygotowywał hamburgera. Film ten co prawda miał przeciętne wyniki, ale zapoczątkował u Piotrka nową zajawkę właśnie na YouTube'a.
W listopadzie 2022 roku Piotrek osiągnął kolejny ważny kamień milowy, kiedy cały polski internet obiegł termin Gilbert, który został przez Piotrka zaproponowany jako młodzieżowe słowo roku. Gilbert znalazł się w najlepszej trójce, konkurując z takimi słowami jak Slay czy Essa. Jednak finalnie nie został on wybrany. Mimo tego to wyróżnienie nie tylko zwiększyło jego rozpoznawalność, ale także umocniło jego pozycję jako twórcy internetowego, który ma realny wpływ na kulturę młodzieżową w Polsce. Rok 2023 dla Łatwoganga był pełen spektakularnych wydarzeń i osiągnięć. Już w marcu Piotrek wleciał do Ohio, co dla jego widzów było dowodem na to, że Piotrek zawsze dotrzymuje danego słowa.
Zgodnie z obietnicą poleciałem kompletnie sam do Ameryki i oto kolejny vlog z wyjazdu.
W kwietniu w Robi Boxdela na podpisanie kontraktu z Fame MMA, co przyciągnęło uwagę nowego dla Piotrka środowiska. W tym samym miesiącu podjął wyzwanie od Buddy, co zyskało dużą uwagę odbiorców nie tylko na TikToku, ale również fanów Buddy. Przy tej akcji ŁATWOGANG pokazał również swoje wielkie serce, przekazując 100 tysięcy złotych na cele charytatywne. Kolejnym krokiem w jego karierze było wydanie utworu przy pomocy samego Quebonafide, czyli Love Songa dla Roxy Węgiel, a miesiąc później wypuścił nutę z Alberto. W październiku tego samego roku zadebiutował na TikToku z serią Łatwy Talent, która również zyskała popularność wśród polskiej społeczności na tej platformie. Warto też podkreślić, że w tym okresie jego wizerunek mocno kojarzył się ze strojem banana, w którym występował w większości filmów, co pozwoliło mu jeszcze bardziej zakuć się w pamięci widzów, dodając taki element charakterystyczny dla swojej postaci. Rok 2024 rozpoczął się od spektakularnego wyjazdu do Brazylii z Patecem, gdzie spotkali Neymara.
Ludzie od razu to ogarną i wtedy wyjdziemy na debili.
Zdjęcie naprawdę wystrzeliło zasięgowo i zdobyło kilkaset tysięcy polubień w naprawdę krótkim czasie.
Co was tam zrobili?
No, jak się później okazało, fejkową gwiazdę piłki nożnej. W styczniu 2024 roku Piotrek zaszokował wszystkich, wykupując billboard w Warszawie z napisem „Witamy w Bydgoszczy”. To zabawne i kreatywne posunięcie jeszcze bardziej zwiększyło jego rozpoznawalność i dał się poznać osobom, które niekoniecznie mają styczność czy to z TikTokiem, czy z YouTube'em, głównie za sprawą wzmianek w mediach. W kwietniu 2024 roku kupił samochód do serii podróżniczych, co otworzyło mu nowe możliwości na tworzenie kontentu podróżniczego, jak na przykład podróż trąbą po Europie, czy też wyjazd z Włoch z ziomalami. Wystąpił u Blowka w Pokafona, wziął udział w popularnym programie Reziego Sabotażysta, a następnie pobił rekord Polski należący do Friza w liczbie polubień na Instagramie, co również było hucznym osiągnięciem. Dodatkowo wraz z Marcelem Wasilukiem odpalił streama charytatywnego, który pokazał po raz kolejny, że Piotrek potrafi wykorzystywać swoją popularność do pomagania, w tym wypadku zwierzętom. No dobra, wypunktowaliśmy już takie kluczowe wydarzenia w karierze Łatwoganga, no ale nadal nie wiemy w zasadzie, czym ŁATWOGANG przyciąga widzów. Po pierwsze jest to autentyczność. Piotrek w zasadzie nie boi się pokazywać swojej takiej prawdziwej osobowości i też nie stara się idealizować swojej osoby. Jego widzowie cenią go za szczerość i otwartość, dzięki czemu mogą z nim stworzyć taką więź. Po drugie jest to humor, bo nie ma co ukrywać, Piotrek jest mistrzem w rozbawianiu publiczności, a jego żarty i zabawne akcje często stają się wiralowymi hitami. Po trzecie jest to zaangażowanie. ŁATWOGANG od samego początku swojej kariery dbał o bliskie relacje z fanami. Piotrek jest niezwykle zaangażowany w swoją społeczność, często streamuje, odpisuje na komentarze i tworzy treści na życzenie swoich widzów, co buduje naprawdę silne relacje i lojalność. Po czwarte jest to wszechstronność, bo Piotrek jest dosłownie wszędzie. Przenikał niemalże do każdego środowiska w polskim internecie. No przyznajcie, że był on już wszędzie. Z jednej strony współpraca z Quebo, a z drugiej strony udział w sabotażyście. A pomiędzy tym wszystkim jeszcze są podróże z takimi osobami jak Patec czy Trąba, czy też udział w podcaście. Spójrzmy teraz na cztery jego kluczowe działania, które pokazują jego unikalność i mają ogromny wpływ na jego popularność. Po pierwsze są to wyzwania. Piotrek, kiedy podejmuje się praktycznie każdego wyzwania, pokazuje swoją gotowość do podejmowania ryzyka i wychodzenia poza swoją strefę komfortu. Dobrym tego przykładem jest perfekcyjne odegranie roli sabotażysty mimo stresu z tym związanego. To nie tylko przyniosło mu nowe wyzwania, bliższy kontakt z dużymi produkcjami na YouTubie, ale też zyskał uznanie wśród oczach widzów. Po drugie są to współprace z takimi osobami jak Quebonafide, Budda, Patec, Rezi, Trąba, Konopski. Pokazują, że Piotrek nie boi się nowych doświadczeń i potrafi wykorzystywać je do tworzenia unikalnych treści, a dzięki temu daje się poznać szerszemu gronu osób. Po trzecie są to działania charytatywne. Przekazywanie pieniędzy na takie cele, czy też rozdawanie ich jego widzom w różnych akcjach pokazuje, że Łatwo dba nie tylko o swój sukces, ale także o swoją społeczność, czy też inne istoty potrzebujące pomocy. Po czwarte jest to unikalny styl komunikacji i interakcji z widzami. Charakterystyczne w jego TikTokach jest przedstawianie jakiegoś wyzwania jako ciężkiego bądź niemalże niewykonalnego, po czym zadeklarowanie się, że go wykona, podwyższając często nawet poprzeczkę. A w tym wszystkim ŁATWOGANG łączy humor z powagą.
Podejmuję się wyzwania, ale nie przejadę 80 km, przejadę więcej.
Problemy z długami. Nawet najbardziej popularni twórcy internetowi muszą mierzyć się z wyzwaniami, a ŁATWOGANG nie jest wyjątkiem. Mimo ogromnego sukcesu i licznych osiągnięć, Piotrek musiał stawić czoła poważnym problemom finansowym. Po pierwsze to długi wobec innych twórców, takich jak Patec czy Trąba,
Przeholowałem, nie wyliczyłem tego i mi po prostu zabrakło i Patec mi pożyczył to. Też Trąbie wiszę 7000 zł.
a drugim problemem były zaległości w podatkach.
Ale generalnie było tak po prostu, że dostałem przelew od firmy, no i dostałem SMS-a, że egzekucyjnie zabrano mi pieniądze. No ja tam się jakoś luźno to przyjąłem. Odkładałem ciągle spłacenie tego podatku. No to było głupie po prostu, ale po prostu ciągle miałem jakieś wyjazdy, coś chciałem robić i jakoś tak odrzucałem to, stawiałem to gdzieś z tyłu głowy, no i po prostu aż w końcu mi zabrali pieniądze.
Dla Łatwo, który zdecydowanie skupił się na tworzeniu treści i robieniu kontentu, kwestie finansowe ewidentnie nie stanowiły priorytetu, a przynajmniej nie te w kontekście jego osoby, bo dużo tych pieniędzy rozdawał.
I miałem akcję taką, że kiedyś rozdałem 100 tysięcy złotych, co nie? No i to było troszeczkę nieprzemyślane, bo miałem wtedy na koncie 100 tysięcy złotych, więc to nie było przemyślane.
Nie wiem jednak, czy to było spowodowane brakiem doświadczenia z zarządzaniem finansami, czy też po prostu celowe działanie. Fakt ten jednak mógł sprawić, że jego działalność w pewien sposób mogła być zagrożona.
Na przykład poprzedni rok pewnie średnio miesięcznie zrobiłem 20 tysięcy pewnie.
Mhm.
Ja uważam, że to jest strasznie dużo, ale wszystko wydałem. No skończyłem rok na minusie w sumie, bo z długiem, z Patecem i Trąbą jeszcze na długach, więc w sumie z długiem skończyłem rok.
No tak.
Piotrek jednak postanowił otwarcie mówić o swoich problemach finansowych, jednocześnie dalej przekazując duże kwoty na akcje charytatywne dla widzów i na kolejne wyzwania, co pomogło mu zyskać wsparcie i zrozumienie ze strony widzów.
Dużo bardziej zależy mi na filmach niż na pieniądzach. Ja mam straszną żądzę dobrych filmów, uwielbiam robić dobre filmy. Mam 25 tysięcy złotych na koncie i jest film na 24 tysiące, no to ja od razu 24 tysiące walę w film, bo jeżeli wiem, że jest opłacalne, co
Jego szczerość i gotowość do przyznawania się do takich błędów pokazały, że jest autentycznym i uczciwym twórcą. Przyjrzyjmy się teraz, jakie mogą być potencjalne kierunki rozwoju Łatwoganga oraz co może stanąć na przeszkodzie. Pierwszym z nich jest przede wszystkim rozwój na YouTube, ponieważ Piotrek chce rozwinąć swój kanał na YouTubie, co może obejmować nie tylko kolejne vlogi i wyzwania, ale także bardziej złożone projekty, na przykład te podróżnicze. Kontynuowanie i rozszerzenie współpracy z innymi popularnymi twórcami może przynieść korzyści obu stronom. Wspólne projekty mogą przyciągnąć nowych widzów i stworzyć unikalne treści, tak jak miało to miejsce w przypadku Trąby czy też Patecja. Dotychczas ŁATWOGANG swoją otwartością na wszelkie kolaboracje pokazał, że może to być jeden z kluczowych i najbardziej korzystnych elementów jego strategii. Kolejnym ważnym elementem są projekty charytatywne. ŁATWOGANG już teraz angażuje się w działalność charytatywną, co jest dobrze odbierane przez jego społeczność, a dalsze zaangażowanie w takie inicjatywy może nie tylko pomóc potrzebującym, ale także wzmocnić jego wizerunek jako odpowiedzialnego i empatycznego twórcy. Mówi się, że ŁATWOGANG,
Speedrun kariery, człowieku.
co oznacza jednak, że oczekiwania jego widzów są wysokie i stale rosną. Utrzymanie tego poziomu i ciągłe zaskakiwanie widzów może być trudne, a na pewno będzie trudniejsze z każdym kolejnym projektem. Wiąże się z tym dla twórców pewna presja z oczekiwaniami ich widzów, ponieważ każdy kolejny projekt teoretycznie musi być coraz to lepszy. Co niestety może prowadzić do dużej presji i do stresu, co może wpłynąć niestety na jakość filmów. No dobra, co kryje się za sukcesem Łatwoganga? Wszelkie działania Piotrka pokazują, że przyciąga on uwagę przede wszystkim swoją otwartością oraz szczerością. Nie boi się pokazywać swojej prawdziwej osobowości i przez to buduje silną relację ze swoją społecznością. Od początku swojej kariery podejmował przemyślane decyzje, co pozwoliło mu osiągnąć taką popularność. Od pierwszych kroków na TikToku, przez rozwój na YouTubie, aż po współpracę z innymi popularnymi twórcami. Wszystkie te działania były starannie zaplanowane i dokładały kolejną cegiełkę w budowaniu pozycji topowego twórcy internetowego. No i nie znalazłem żadnych dowodów na to, że jest to projekt Oj Wojtka, więc raczej to nie jest to.